Cześć, tu Jola.
I Tomek.
Witamy w naszym cotygodniowym spotkaniu.
Jak co czwartek przybliżamy sylwetki niezwykłych ludzi, którzy, zmienili świat na lepsze.
Dokładnie. A dzisiaj zagłębiamy się w historię człowieka instytucji w świecie piłki nożnej Sir Alexa Fergusona.
Tak, legendarny menadżer Manchesteru United. Ale czy na pewno znamy całą historię? Bo wiesz, jego droga zaczęła się dużo, dużo wcześniej.
No właśnie. Chcemy się skupić na tych mniej znanych faktach, może ciekawostkach z jego życia, zobaczyć, jak jego wyjątkowy charakter, cechy osobowości zbudowały fundament pod ten oszałamiający sukces.
Spróbujmy zrozumieć, co go ukształtowało, zanim jeszcze trafił na Old Trafford. Klucz leży w Szkocji.
No to zaczynajmy. Govan, robotnicza dzielnica Glasgow. Skromne warunki, ojciec w stoczni, to musiało być surowe otoczenie.
Oj tak, tam liczyła się siła, przetrwanie, twardy charakter. Jest taka anegdota, trochę, brutalna może, że jako dzieciak zemścił się na starszych kolegach, którzy dali mu mocz zamiast lemoniady.
Opowiadaj.
Podobno rzucił w nich puszką i złamał jednemu szczękę.
O kurcze, to pokazuje zadziorność od małego.
Ale też determinację.
Nieustępliwość, prawda, ale to nie wszystko.
Bo...
Bo pokazywał też inne oblicze. Jako nastoletni piłkarz, wyobraź sobie, napisał list do dziennikarza, który go krytykował.
I co napisał? Pewnie się bronił.
A właśnie, że nie, przyznał mu rację. Podobno redaktor był w szoku. Kompletnie go to zbiło z tropu.
Niesamowite. To już wtedy widać było to jego niekonwencjonalne myślenie, takie psychologiczne zagrywki.
Zdecydowanie. Potrafił zaskoczyć. Jako piłkarz, wiesz, był solidnym napastnikiem. Król strzelców Ligi Szkockiej w barwach Dunfermline nawet pobił rekord transferowy w Szkocji, prawda? Przechodząc do Rangersów.
Tak, za 65 tysięcy funtów. To była wtedy kupa kasy. Ale właśnie w Rangersach przeżył bardzo trudny okres.
Tak, czytałam o tym. Sugerowano dyskryminację, bo jego żona Katie była katoliczką.
Dokładnie. To było dla niego bardzo bolesne doświadczenie. Ale wiesz, takie rzeczy często wzmacniają, paradoksalnie.
Jasne.
Do tego stopnia go to dotknęło, że był ponoć o krok od emigracji do Kanady. Miał już dokumenty.
Naprawdę? Nie wiedziałam.
Zdecydował się zostać w ostatniej chwili. Pomyśl tylko, jak inaczej mogłaby potoczyć się historia futbolu. Niewiarygodne.
Niesamowita historia. Dobrze, to przejdźmy do jego początków jako menedżera. East Stirlingshire, rok 1974.
O tak, to był dopiero chrzest bojowy. Wyobraź sobie, obejmuje klub, a na 2 tygodnie przed sezonem nie ma ani jednego bramkarza.
Masakra. Prawdziwa szkoła życia.
Ale już w St. Mirren pokazał, co potrafi. Zrobił transformację klubu, awansował do pierwszej ligi. I to z zespołem, gdzie średnia wieku była, uwaga, 19 lat.
Wow! I od razu wprowadził żelazną dyscyplinę, tak? Słyszałam o tej historii z kapitanem.
A tak. Stracił opaskę, bo zrobił koledze uszy królika na zdjęciu drużynowym.
Bezkompromisowy od samego początku.
Totalnie. Miał swoich informatorów, którzy donosili mu o nocnych wyjściach piłkarzy. No i ten jego wybuchowy temperament.
Słynna suszarka.
Suszarka to w Anglii. W Szkocji mówiono, że to był piec hutniczy. Kopnięcie urny z herbatą w szatni. Budował reputację twardego szefa.
No właśnie, ale ta twardość miała też swoje konsekwencje, bo St. Mirren to jedyny klub, który go zwolnił.
Tak. I co najciekawsze, podczas procesu o niesłuszne zwolnienie, który zresztą przegrał, zarzucono mu m.in. brak zdolności menadżerskich.
Niesamowita ironia losu, patrząc z perspektywy czasu.
Każda porażka była dla niego lekcją. Musiał stać się odporny.
A jest jeszcze jeden mało znany fakt z tamtego okresu. Żeby utrzymać rodzinę, prowadził jednocześnie pub w Glasgow.
Tak. I podobno często osobiście interweniował w bójkach. Wracał do domu z obrażeniami. To pokazuje jego determinację i etykę pracy. Robił wszystko, żeby osiągnąć cel.
Ta determinacja zaprowadziła go do Aberdeen i tam dokonał czegoś, co wydawało się niemożliwe.
Przełamał 15-letnią dominację klubów z Glasgow, czyli Celticu i Rangersów. Zdobył Mistrzostwo Szkocji w 1980 roku. To był ten kluczowy moment, który zbudował jego reputację.
Stworzył tam taką mentalność oblężonej twierdzy. Pamiętam, że oskarżał media o stronniczość.
Żeby zmotywować zespół. Ustanowił niewiarygodnie wysokie standardy.
A ukoronowaniem był rok 1983.
Puchar Europy.
Dla szkockiego klubu spoza Glasgow to było coś absolutnie historycznego.
Wtedy narodził się Furious Fergie, ten wściekły Fergie, ale też menedżer z niesamowitą wizją. Te jego metody, dyscyplina, determinacja, budowanie mentalności zwycięzców stały się jego znakiem rozpoznawczym.
Czyli te wszystkie doświadczenia, Govan, Rangersy, te małe kluby, pub, Aberdeen, to wszystko ukształtowało człowieka, który potem przez 27 lat rządził w Manchesterze United.
Bez wątpienia. Niezłomna determinacja, etyka pracy, która graniczyła z obsesją, umiejętność budowania zespołu, żelazna dyscyplina.
Ale też zdolność do adaptacji, prawda? I wyciągania wniosków z porażek.
Dokładnie. No i rozwijał talenty jak nikt inny. Giggs, Scholes, Beckham, Ronaldo.
Ale zawsze wymagał absolutnego posłuszeństwa i lojalności. Klub był ponad wszystko.
Sir Alex Ferguson to fascynująca, złożona postać. Jego sukces nie był przypadkiem. To był wynik niezwykłego charakteru ukształtowanego przez naprawdę trudne doświadczenie.
Zdecydowanie. Mamy nadzieję, że te ciekawostki, te mniej znane historie rzuciły trochę nowego światła na legendę Fergusona.
Dziękujemy, że byliście z nami.
Zapraszamy ponownie w kolejny czwartek na następne spotkanie.
Tak, a żeby nie przegapić naszych kolejnych analiz, zachęcamy do subskrypcji kanału.
A na koniec może zostawimy słuchaczy z takim pytaniem do przemyślenia. Czy we współczesnym futbolu, w tym dzisiejszym, bardziej medialnym, może bardziej delikatnym świecie, lider o takim, no, bezkompromisowym stylu jak wczesny Ferguson miałby w ogóle szansę na podobny sukces?
Dobre pytanie. Zostawiamy z tym Państwa. Do usłyszenia.
Do usłyszenia.